Ja pierwsza kręcę kołem. Mam szczęście, uwielbiam kiełbaski. Fajnie, że je dostałam. A dokładnie jedną ogromną kiełbasę. Pyszności. Teraz ja się dowiem, który smakołyk dostanę. Ej, ale ja chciałam coś smacznego, a nie ohydnego karalucha. Może jeszcze nie jest za późno na powtórkę. Nie pozwolę na to. Chcesz, żebym zjadła to obrzydliwe coś? One śmierdzą i pełzają. Nie, nie chcę. Bardzo się ich boję.
Okay.
Skoro nie chcesz wykonać zadania, no to czas na karne koło. Nie, już wolę zjeść karaluchy. Chociaż zupełnie nie pasują do mojej pysznej pizzy. A, zaatakowały moją rękę! Nie, nie pisałam się na to. To okropne, Julie, na co czekasz? Najwyższy czas, żebyś zjadła kiełbaskę. Z przyjemnością. Chyba zrobię hot doga z pizzy. Z pysznym kiełbaskowym nadzieniem. Patrz, jak fajnie wyszło. Mmm, to najsmaczniejsza rzecz, jaką jadłam. Kiełbasa doskonale uzupełnia smak pizzy. Jest o wiele lepszy od zwykłych hot dogów. Julie, zmuszasz mnie do spróbowania twojego smakołyku. Co oczywiście chętnie zrobię. Co ty sobie myślisz? Kto ci pozwolił na dotykanie mojej kiełbasy i pizzy? Oddaj mi mojego hot doga! Nie wierzę, jak ci nie wstyd! Swoje karaluchy. Nie chcę, jest ich za dużo. One chcą zjeść moją pizzę. Wow, naprawdę jest ich cała masa. Wynoście się stąd! Przynajmniej dajcie mi zjeść kawałek pizzy. Prawie nic mi nie zostawili. No, może tyle wystarczy.
Hmm.
Właśnie zjadłaś karalucha, to straszne! Chyba coś jest w moich ustach.
Gross!
A, wynoś się! <laughs> Twoje usta to teraz królestwo dla karaluchów. Mogę tym razem kręcić pierwsza?
Please. Okay.
Ciekawe, co wylosuję w tej rundzie. O nie, tylko nie robaki. Będę się cieszyć z gumy, a nie z robaków. Hurra! To Hubba Bubba, uwielbiam ją. Super!
Okay.
Teraz moja kolej. Co? To nie fair! Dlaczego niektórzy dostają gumę, a inni kurze łapki? Są straszne i obrzydliwe. Tak, nie zazdroszczę ci. Lepiej jedz swoje przysmaki. No właśnie, na co ja czekam? Czas położyć gumę na pizzy, żeby było ładnie i smacznie.
Hmm.
Jest kolorowa i długa, więc pizza na pewno będzie apetyczna.
Tadam! I jak? Myślę, że wygląda super. No ekstra! Nie to co kurze łapki. Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię Mili mały żart, spodoba jej się. Co to jest? To okropne! Lepiej połóż te łapki na pizzy zamiast na mojej twarzy. Wyjdzie lepiej. Dlaczego jestem tak karana? Mogłabym cieszyć się smakiem pizzy, a muszę ją zepsuć kurzymi łapkami. I jak? Smakuje ci? Pyszna? Jeszcze sobie żartujesz? Jedz sobie swoją.
Okay.
Z przyjemnością zjem sobie pyszną pizzę. O tak, jakie to fajne. Nie sądziłam, że guma i pizza razem stworzą coś nierealnego. To jest tak dobre, że nie mogę przestać. Dawno nie jadłam lepszej pizzy. Czas na gigantycznego balona. Wow, jest naprawdę duży. A im większy balon, tym fajniejsza eksplozja. Co się dzieje? Gdzie jestem? Nic nie widzę. To moja szansa na pozbycie się wszystkich kurzych łapek. Jedzenie pizzy bez nich jest o wiele lepsze. Julie, myślisz, że nic nie widziałam? A właśnie, że widziałam. Za swoje oszustwo będziesz musiała zmierzyć się z karnym kołem. O nie, mam nadzieję, że dostanę coś, co nie jest ohydne. Hurra, deszcz! To nawet przyjemne. A jeśli to będzie deszcz z kurzych łapek? Haha! O nie, pomocy! Te paskudne łapki spadają mi na głowę. Julie, wyglądasz tak zabawnie.
Okay.
Zobaczmy, jakie smakołyki czekają na mnie tym razem. O tak, to się nazywa szczęście. Czas na żelkowe oczy. Nie tylko można je jeść, ale też się nimi bawić. Spójrz, Mila, mam oczy na palcach. Dobra, wystarczy tych żartów. Czas spróbować oczy. I jak? Dobre? Bardzo. Jestem pewna, że pizza będzie niesamowita.
Okay.
Ja też chciałam coś smacznego. Ale nie ośmiorniczkę. Są takie małe, oślizgłe i obrzydliwe. Nie wyobrażam sobie, jak ohydna będzie pizza. Wyobraź sobie, że będzie bardzo paskudna. Myślę, że ci się nie spodoba. Fu! Nie zazdroszczę ci. Ja jestem pewna, że pizza z żelkami będzie pyszna. Wygląda zabawnie i fajnie. Super!
Cudownie. Nie mogę się powstrzymać. Z chęcią bym spróbowała. Ale nie spróbujesz. Sama sobie zazdroszczę, że mogę zjeść tak pyszną pizzę. Teraz oczy wychodzą mi wręcz z ust. <laughs> Julie, wygłupiasz się jak zawsze. Jestem po prostu w dobrym humorze. Mila, dlaczego nie jesz? Miałam nadzieję, że zapomnisz. Naprawdę nie chcę próbować tej ośmiornicy. Mam nadzieję, że nie przyklei się do mnie od środka. Biedna Mila, nie mogę nawet na to patrzeć. Oczywiście, to przecież ośmiornica. Ma przyssawki i przykleja się do języka. Julie myśli, że to zabawne? Nie, to wcale nie jest zabawne, zaraz ci pokażę. Co to było? Jak mogłaś? Teraz rozumiem, że ośmiornice wcale nie są zabawne. Nie trzeba było tego robić. Otrzymaj się, wepchnę ci pizzę prosto do ust, całą. Wtedy na pewno nie uciekniesz przed ośmiornicami. A masz! Fuj, co za ohyda! Julie, jesteś okrutna. Jestem po prostu sprawiedliwa. Smacznego! Sprawdźmy, która zacznie. Wygrałam, to znaczy, że zakręcę kołem jako pierwsza. O tak, bardzo lubię frytki. A lubisz karaluchy? Dostaniesz je. Julie, wiesz, że nie wolno oszukiwać. Ustaw koło z powrotem tak jak było. Albo użyję koła karnego. No dobra. Oto i moje frytki. Jest ich tak dużo. W dodatku tak ładnie pachną. Nie mogę się doczekać, aż je zjem. Julie, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że wylosuję coś dobrego. Byle to było smaczne, byle to było smaczne. Nie, wszystko oprócz czosnku. On tak śmierdzi. To dziwne, z jakiegoś powodu go tu nie ma. Czyli nie będę musiała go jeść.
Hey, you!
Przyjrzyj się uważniej. Skąd się bierze ten zapach? A dlaczego to na mnie powiesiliście? Będę go jadła, a nie nosiła na szyi. Dobra, najpierw muszę go obrać.
Hmm.
Mam do tego specjalne pudełko. Najpierw trzeba włożyć do niego wszystkie ząbki czosnku. Właśnie tak. I w ciągu dwóch sekund czosnek jest obrany. Gotowe! Można z niego zrobić naprawdę fajny wzór na pizzy. Na przykład serce. Świetny pomysł! A ja użyję frytek do przekazania mojej emocji. Radości. Zrobiłam uroczą buźkę. Uśmiechnięta buzia jest o wiele lepsza niż serce. Jeszcze czego? Zgapiłaś pomysł ode mnie. Nic nie jest w stanie przebić mojego czosnkowego serca.
No a teraz trzeba zjeść to serce. No właśnie, jak ja to zjem? Serce jest takie piękne. Nie ujdzie ci to na sucho. Czas na koło karne. Kurczę, co za pech.
No!
Nie dość, że będę musiała zjeść czosnkową pizzę, to jeszcze zrobię z niej smoothie w blenderze. Akurat mam tu blender pod ręką, więc masz szczęście. Nawet nie chcę myśleć, co z tego wyjdzie. Coś bardzo paskudnego. O tym przekonamy się już niebawem. No zaczynaj. Jeśli zwymiotuję, to będzie twoja wina. A taka mieszanka na pewno sprawi, że zwymiotuję. Tak, to naprawdę wygląda obrzydliwie. Teraz mam śmietnik w ustach. Nie wytrzymam długo z tym smrodem. Fu, ale to nie znaczy, że ja muszę go wąchać. Fu, trzymaj mnie, bo upadnę. O nie, czosnek pokonał nawet Milę. To okropne. Jestem tutaj, nic mi nie jest. O, frytki wylądowały nawet na mojej twarzy, fajnie. Babciu, pobudka. Mała już wymyśliła, co chce zjeść. Nie ma sprawy. Babciu, ocknij się, trzeba działać. Wiem, co robić. Babcia i szefowa kuchni zagniotły ciasto tak szybko, że nawet nikt nie zauważył. I już smażą pankejki. Wygląda pysznie, ale ja zrobię lepiej. Patrzcie, co tu mam. Dodam do ciasta barwnik spożywczy. Placuszki będą w różnych kolorach. O, Andy postanowił przyrządzić coś specjalnego. Spójrzcie na te piękne kolory. A teraz zrobi z nich tęczę. Dodam jeszcze pianek na wierzch i kolorową posypkę. Jesteś taki roztrzepany, Andy. Do pancake'ów najlepiej pasuje syrop klonowy i masełko. To prosty, ale wypróbowany przepis babci. Pankejki z syropem klonowym? To już nikogo nie dziwi. Oto porcja pankejków od profesjonalistki. Podam je z jajkiem w koszulce. Gotujesz wodę w rondlu i wbijasz jajko prosto do wody. A póki będzie się gotować, wezmę plasterki szynki i trochę zieleniny. Ułożę je ładnie pomiędzy placuszkami. Jajko gotowe. Położę je na wierzchu. Ładnie, smacznie i bardzo zdrowo. Nadszedł czas, aby mała dziewczynka oceniła wysiłki uczestników wyzwania. Czyje pankejki spodobają jej się najbardziej? Placuszki Andy'ego były pyszne. A teraz porcja od babci. Mm, pankejki dość zwyczajne, ale też bardzo smaczne. A pankejki szefowej kuchni wyglądają niecodziennie. Jednak surowe żółtko jest dla małej obrzydliwe. Zwycięzcą tej rundy są tęczowe pankejki Andy'ego. Hurra, wygrałem! Pozwól, że ci tu poprawię. Proszę mnie tu nie ciągnąć.
Uwaga wszyscy, mała chce zjeść soczystego steka. Nie ma sprawy. Babcia da radę. Jesteś pewna? Jasne. Ja też dam radę. Okej, biorę i smażę, nic skomplikowanego. Jak można smażyć stek bez oleju? Trzeba dobrze natłuścić patelnię grillową. Tak? To ja dobrze natłuszczę. Andy, nie powinieneś dodawać tak dużo oleju. Oczywiście lepiej lać go na patelnię, a nie dookoła. Teraz wrzucam na patelnię kawałek mięsa i smażę. O rety, to dopiero! A robi wrażenie, prawda? Jeszcze jak, ale ja też tak umiem. Na pewno, Andy, tylko żebyś trafił tam, gdzie trzeba. Trafiłem! Ach, ta młodzież. Patrz i ucz się, mój stek jest prawie gotowy. Idealny, medium rare. Teraz można go posolić. Niezły rzut. Też mi coś.
Hey.
Babciu, zobacz, ja też zaraz podrzucę, jak prawdziwy kucharz. Oj!
No!
O nie, spadł mi na podłogę. Tak, teraz jest nie tylko surowy, ale i brudny. Porażka, ale może nikt nie zauważy. Żartujesz? Nie można podawać takiego dania.
Okay.
Wiem, co robić. Zaleję to keczupem. On przykryje to, co trzeba. Jestem geniuszem.
Awesome!
Jak pięknie pachnie. Dziękuję, mój stek jest idealny. Muszę tylko dodać gałązkę rozmarynu i gotowe. To ma być dekoracja? Ja mam coś lepszego. Wow! Mia zna sekret słynnego złotego steku Nurseta Gyokcze. To będzie stek jak w najdroższej restauracji. Ojej, a to tak można było? Gotowe. Można podawać. Smacznego! No w końcu można spróbować dania. Ta góra keczupu nie wygląda apetycznie. Spójrzcie na to, tu są jakieś włosy i brud. To obrzydliwe. A oto i złoty stek. Ciekawe, czy posmakuje małej. Smaczny, ale bez szału. Ale stek babci pachnie przepysznie. I przypadł do gustu dziewczynce. Prosty, klasyczny, ale za to jaki smak. Babcia wygrała, hurra! Nadszedł czas na deser. A mała chce zjeść jakieś fajne lody. Znam pewien przepis. Lody? Zrobi się. To nic trudnego.
Oh.
Zaraz, zaraz, jak tam było w tym przepisie? Aha, trzeba posiekać na małe kawałki.
Hmm.
Posiekać? No dobra, zrobię to naprawdę szybko. Ale fajnie.
Ekstra! Ej, ostrożniej, młody człowieku, nie rozrzucaj jedzenia. E, poniosło mnie. Przepraszam, babciu. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za gotowanie. Tymczasem ja mam już wszystko gotowe, pozostaje tylko wykończyć to ładnym podaniem. Lody udekoruję skórką z cytryny, kwaśny smak idealnie skomponuje się ze słodyczą lodów. A gwoździem programu będzie dym z suchego lodu. Tak właśnie podają lody w najlepszych restauracjach. Voila!
Oh my god.
Spójrz na to, to niewiarygodne!
Awesome!
Brawo! Babcia też już wszystko zrobiła. Muszę tylko pokroić lody na kwadraciki i włożyć je do miseczki. Całość udekoruję syropem czekoladowym. Ja też już prawie skończyłem. Zwinę lody w rulonik i włożę do miseczki. Udekoruję jeszcze bitą śmietaną. Uwielbiam ją. A teraz posypię wszystko tęczowymi skittlesami. Chrupiąca rurka, kilka ciasteczek Oreo. O, babciu, pożyczysz trochę? No pewnie. Dziękuję, a teraz poleję to wszystko syropem. Ile cukru. Super, co? Zobaczymy, które lody posmakują dziewczynce. Fantazyjne podanie od szefowej kuchni zachwyciło dziewczynkę. Czas spróbować. Ojej, skórka z cytryny jest zbyt kwaśna. Nie ma ochoty na dalszą degustację.
Hmm?
Ale kawałki lodów w syropie czekoladowym wyglądają apetycznie. Niestety smakują średnio. A na koniec kolorowe lody od brata. Wyglądają niesamowicie.
Mmm.
Bita śmietana, rurka Skittlesy. I oto wygrany. Wiedziałem, wiedziałem, babciu, przytul mnie. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci. Nie czas na relaks, kontynuujmy nasz konkurs kulinarny. O, babciu, czy ty jesteś z Francji? Wiesz, jak robi się croissany? Spokojnie, babcia ma swój sprawdzony sklepik z rogalikami. Trzeba je tylko włożyć do piekarnika i poczekać, aż się zarumienią. O, ja też tak mogę zrobić. Jeden, drugi i do piekarnika. Brawo ja! Dobra robota, wnuczku. Nie toleruję mrożonego ciasta. Fu. Przy okazji nasza szefowa kuchni Mia pracowała w najlepszych restauracjach w Paryżu i zna najstarszy przepis na francuskie rogaliki. Wszyscy królowie Francji jedli croissany z tego właśnie przepisu. Dlatego na dziewczynkę czeka więc prawdziwie królewski deser. Brat Andy i babcia obserwują z podziwem, jak szefowa kuchni przystępuje do pracy. Wow! A teraz czekamy. Kurczę, mi się to tak nie uda. Ale mam pomysł. Do rogalików dodam nutellę, to pewniak. Mój ulubiony krem czekoladowy z orzechami. Co ty wyprawiasz? Czas wyciągać rogaliki.
Jakie piękne, rumiane. Andy, o nie, pali się! O, tylko nie to! Brat tak się zajął nutellą, że jego rogaliki się zwęgliły. Co on teraz zrobi? Pachną spalenizną, no nie ma szans. Nie martw się, wnusiu, i tak świetnie sobie poradziłeś. A ja zajmę się podaniem. Zgrabne nacięcie i można napełnić środek domowym kremem. Dodam truskawki i posypię cukrem pudrem. Voila! Gotowe. Można próbować. Spalone rogaliki od brata wyglądają okropnie. Nie zamierza ich degustować. Rogaliki babci są wspaniałe, słodkie i takie pyszne. Małej bardzo smakowały. Ojej, truskawki, słodka śmietanka i pyszne ciasto zrobione według królewskiej receptury. Bez wątpienia rogaliki szefowej kuchni zajmują pierwsze miejsce.
Oh, thank you.